Mariusz starał się przekonać sąd, że kondycja finansowa spółki jest na tyle zła, że wymaga wsparcia w postaci dopłat. Przedstawił dokumenty pokazujące, że spółka ma spore zaległości wobec kontrahentów. Otrzymaliśmy więc gotowy pakiet dokumentów finansowych, które wykorzystaliśmy do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości spółki. W postępowaniu o uchylenie uchwały spółka argumentowała, że potrzebuje dopłat z powodu złej kondycji finansowej, a w postępowaniu o upadłość twierdziła, że może dalej prowadzić biznes po odpowiedniej reorganizacji. Mariusz powrócił do negocjacji z Piotrem. Ostatecznie obaj wspólnicy doszli do porozumienia. Piotr sprzedał swoje udziały za uczciwą cenę, zarząd spółki uległ zmianie, spółka spłaciła zaległe zobowiązania, a wniosek o ogłoszenie upadłości został oddalony.